W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi w przypowieści o królu, który wysłał swoich podwładnych i dał im po kilka min. Każdy z nas ma jakiś tam talent, czas, możliwości i Jezus właśnie opowiedział taką przypowieść o sługach, którzy dostali po jednej minie. No i dzisiaj zobaczymy, jak wyglądałby, wyglądałaby ta historia we współczesnej szkole.
Jestem Le Lena i od zawsze chciałam malować i dostałam taki piękny zeszyt i w nim robię różne rysunki, bo chciałam wygrać konkurs artystyczny, plastyczny i myślę, że to mi się bardzo uda. Jestem już w połowie. To jest taki naprawdę mój talent, który mogę się realizować i mam szansę na wygraną. Jupi!
Lena zaryzykowała, rozwinęła swój talent.
W sumie to ja bardzo lubię grać w piłkę, ale nie jestem jakimś mocarzem. Ale właśnie dostałem nowiutką, e, nieśmiganą F C Barcelona, to jest y, klub, do którego dążę. Mam nadzieję, że jak pokopię ją kilkanaście razy, to będę jak mój ulubiony piłkarz.
Kuba nie jest geniuszem, ale regularnie trenuje. Jego mina to właśnie piłka. Jestem Marek, bardzo lubię sobie tutaj grać w gry komputerowe i uważam, że jestem w tym bardzo dobry. O, właśnie fajnie, dostałem takiego super pendrive'a do różnego rodzaju programowania, ale że ostatni czasu nie chce mi się za bardzo w to angażować, wolę porobić sobie co innego, więc stwierdzę, że chyba sobie go schowam do biurka i chyba za bardzo może poświęcę się czemuś innemu. Marek mimo swoich umiejętności i podarunku w postaci pendrive'a nie wykorzystał swojego talentu i właśnie tym bardziej swojej miny. W przypowieści Pan wrócił i zapytał, co słudzy zrobili z tym, co dostali. W tej scenie wraca nauczycielka.
Ciekawa jestem, jakie postępy w nauce zrobili w swoich talentach, w minach, które dałam, zrobili moi uczniowie. O, witajcie moi drodzy, ale jesteście szczęśliwi. Lena, czy wiesz, że dostała się na konkurs artystyczny? Jupi! Kuba, dostałeś się do twojej wymarzonej drużyny. Ała, ała. Do twojej wymarzonej drużyny F C Barcelona.
Yo, yo!
Super, ale kogoś tu brakuje. Marek? A ty? Gdzie twój talent? Nie powinieneś był zaniedbywać swojego talentu. Także tę możliwość przekazuję teraz komuś innemu, a ty uciekaj mi sprzed oczu.
Każdy z nas ma swoją minę, zdolności, czas, dobro, a nawet zwykłe pomysły. Ewangelia mówi, kto rozwija to, co ma, temu będzie dodane. A ty robisz coś z tym, co masz?